Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Teraz przejdźmy do twojej walki tak naprawdę i twojego przeciwnika. No co z tym Jówko?
To będzie grubo, bo mam dużo do powiedzenia, ale nie mogę.
Powiedz mi, co z tym Jówko? No właśnie.
Nie mogę.
Możesz, słuchaj, mała zapowiedź.
Nie mogę, nie mogę.
Co zrobisz z Jówko podczas walki?
Po pierwsze, widziałem jego wywiad, że sprzedajemy figurki. To są bójdy, chłopie. Po trzecie, same twoje zachowanie na konferencji, sam podałeś, że jesteś Jak sam sobie robisz bananem usta i ubierać damskie gacie na siebie. I jeszcze obrażasz moją matkę i wszystkie matki tej Polski. Jesteś naprawdę świnią. Tylko jak źle mnie zaatakowałeś i nie kontrolowałem ciebie, to ty po chamsku zaatakowałeś dziewczyny. A dziewczyny lekkiej ręki, jak mówię, pokazali pazur. Oni resztę dokończyli. Ja tylko zacząłem. Oni i później dziewczyny wzięli w garść, bo oni wiedzieli, że jak ich ruszysz, to ja zaatakuję. Masz szczęście, że ci nie w łeb, bo miałem wtedy okazję, jak do ciebie leciałem z góry. Tylko zahamowałem w ostatniej chwili i chciałem ci pierdnąć z pięści. I źle trafiłem.
Czy ty na drugiej konferencji będziesz miał jakieś brudy na Jówko, bo no zazwyczaj na konferencjach trzeba coś pokazać.
Tak, mam.
Czy ty coś pokażesz więcej?
Mam. Tak. Ja dostałem właśnie informację od dobrego ziomka i mogę ci wyciągnąć naprawdę z brudy przed federacją nawet. Bo ty ukryłeś w federacji te twoje brudy przez twoje nowe kontakty. A ja wyciągnę te jeszcze starsze, jak jeździłeś taksówką albo byłeś dziennikarzem. To wtedy mam te brudy. Jak był dziennikarzem.
Czy to może zagrozić waszej walce?
Na pewno nie mi, ale jemu karierę, żeby znaleźć, on szuka niby pracy, nie? Legalnej. Ma długi. Sam kiedyś opowiadał. I cały czas ma długi, bo boluje, pije. To widzisz sami po czterech walkach, czym się zmienił? Brzuchem, a nie mięśniami i nie głową. Na konferencji miał czerwone oczy. Czyli po imprezie od razu na konferencję. Widać po nim. Nic więcej nie dodaję.
Jak oceniasz jego umiejętności?
Kiepskie. Kiepskie, naprawdę. Jak ty dostajesz jeden strzała i padasz do siatki i nawet się nie bronisz. No to dla mnie to jesteś workiem treningowym dla federacji. Dla takiego człowieka jesteś workiem treningowym.
Jak myślisz, dlaczego federacja po raz kolejny zresztą chce go u siebie? No i no, ma kolejną walkę. Jak myślisz, jaki jest fenomen Marka Jówko?
Czemu? Bo jest strongmanem. Nie, bo jest strongmanem. On jest prowokacyjny i dlatego ja go biorą, żeby prowokować zawodników. Żeby wyszło wszystkie brudy tych zawodników, którzy z nim się zmierzają. To jest właśnie taki gościu do brudów. Wyciągania brudów. Dlaczego on mnie prowokował cwaniną? To mnie nawet nie ruszało. Tylko nazwisko ruszył. Nawet jego nie zaatakowałem. Sami widzieliście. Dopiero jak ruszył was i te dziewczyny, dopiero ruszyłem.
Dokładnie.
On nie miał żadnych haków na mnie. Ja chciałem z nim się przywitać i powiedzieć, to będzie mój zaszczyt z tobą walczyć, bo ty walczysz 4 lata, 4 rundy MMA. A ja pierwszy raz. Za to chciałem wszystko ładnie podziękować. A ten chciał wyciągnąć wszystkie brudy. Nie mógł jak, to wyszedł na moją matkę nazwisko. Jak to nie ruszył, to do dziewczyn. A dziewczyny wiadomo.
Charakterne.
Charakterny, jak będą bo też udowodnili dziewczyny lekkiej ręki, że mają naprawdę pazur, że umieją się bronić i dlatego dziewczyny też pokazali zajebistą klasę. Że nie są takie.
Z pierwszej łapanki.
Dokładnie. A dziewczyny wiadomo, mają silniejsze wytrzymanie bólu, są bardziej sprytniejsze od facetów i więcej widzą kolorów niż my. Dlatego dziewczyny mają bardziej potężną siłę niż faceci. Przez hormon X.
Dalton, mam takie pytanie. Czy ty teraz będziesz największą gwiazdą freak fightów? Bo na to się zapowiada.
Nie wiem.
Ale czy masz takie plany?
Na razie nie. Mam na razie jedną walkę, na drugą walkę pomyślę. Bo jak dobrze się przyszykuję na drugą walkę, to wam powiadomię. Bo ja jestem tutaj gościem. Chciałem mieć jedną walkę, ale jest możliwość więcej walk. To muszę dokładnie przemyśleć. Tak inaczej ja spełniłem marzenie. Po jednej walce mogę zniknąć. U mnie to jest teraz nie wiadomo, co ja robię. Jak teraz podpiszę dobre kontakty, to nie muszę walczyć. Już mam zaznaczony punkt. Tylko jeszcze w góry, Mazury i znowu w górę, żeby zjechać na nartach. Taki mam plan w tym roku.
A czy czujesz się dobrze właśnie w Prime? Czy to jest ta federacja, w której chcesz być?
Tak, jestem szalony, ta federacja też szalona. Te ludzie zwariowani, jak widziałem.
Każdy inny.
Tak.
Każdy ma coś w sobie, prawda?
Dokładnie. Dlatego dobrze się pasuje. Jak widzicie, normalnie gadam, nie świruję, nie pocę się. Nie mam żadnych nerwów. Jestem opanowanym naprawdę człowiekiem. Co ja przeżyłem piekło, to mnie wzmocniło i pokazuję cały czas twarz na spontanie, na reakcję. Jak powiedzieliście? 10 twarzy Daltona. Czy 50 twarzy Daltona. Każdy strój, jak wchodziłem do armatu, to miał cechę wyjątkowo dla tych ukrytych przekazów moich. Tylko nie widzieli, naprawdę, jak są mądrzy, to widzieli mój przekaz prawdziwy. Nie sztuczny, nie zabawny, prawdziwy przekaz.
Kogo najbardziej polubiłeś w Prime? Czy masz taką osobę? Czy trzymałeś się raczej tak, wiesz, z dala od wszystkich i jakby zajmujesz się sobą w tym momencie?
Jeszcze ja pilnowałem siebie, bo oni kilka razy byli. I ja pierwszy raz. Ja musiałem poczuć tą klimat i dobrze wystąpić. Ja byłem skupiony na mojej robocie, żeby jak najlepiej wam pokazać i nie spalić mojego wizerunku na prime. Ten wyskok, to był mój pomysł, nikt nie wiedział. Nagle wyskoczyłem na spontanie. Te znaki to wszystko na spontanie. A co mówiłem na wizji, to może miałem kiepski język, a to wiadomo, ukryłem stres. Ale tego nie było widać na prime.
Dużo osób robi zamieszanie, a później w klatce okazuje się, że no jednak jest kiepsko. Czy ty właśnie chcesz, żeby było inaczej i właśnie jesteś cichy, spokojny, znaczy cichy, spokojny, może nie do końca, ale jednak nie pokazujesz tak do końca siebie, ale w klatce rozwalisz po prostu Marka Jówko.
Ale jest rozum. Cicha. Jest takie fajne, jest fajne przysłowie. Cicha woda rzeki brze. Ja tylko jestem cichy, falowany, troszkę pokazałem pazuru, ale tam wyleje się jak tama rozwalona.
Dokładnie, jest coś takiego.
Wszystko zmiotło powierzchnię ziemi, jak błoto, jak skały spadające. Jak śnieg się urywa z urwiska i wszystko porywa i dusi.
Dalton, do jakiej piosenki, do jakiej nuty będziesz wchodził do klatki? Czy możesz zdradzić?
Już mogę zdradzić, że będzie rockowa muzyka.
Rockowa. Nie wiem, czy był już rock w ogóle. Zazwyczaj każdy jakiś rap, wiesz, sobie zapuszcza.
Nie, jak tym gadałem, jeździłem po mieście z Meduzą, to puściłem Skylight, muzykę, czyli rock.
Okej.
I jemu się spodobał ten styl muzyki.
Czyli takiej muzyki słuchasz na co dzień?
Nie, wcześniej słucham rapu, tekna, tak dalej. Tylko jak się przeprowadziłem do Krzyża, Aluk, pozdrawiam cię, wariacie, i Krzyż odwiedzę. Pamiętajcie. Chcę tylko przypomnieć. Właśnie Aluk mi pokazał Scarlett. Tą rockową muzykę i mnie trafiło prosto z serca. Linkin Park, na przykład Metallica. Takie metalowe. Metallica to mi pokazał szwagier. Jak byłem jeszcze gówniarzem, srałem po gaciach.
To nie dla mnie. Za mocne, <laughs> za mocne.
Są delikatne rockowe balety, nie, ballady rockowe. Posłuchaj. Ballada właśnie Skeletu, posłuchaj. Naprawdę polecam ci. I jeszcze Anoke to jest rosyjski zespół. Na starych argumentach, tradycji i tak dalej. Vanessa, która tworzy muzykę współczesną, ale rytmem średniowiecza, szczypce i tak dalej. Peru, nie Peru, bo też lubię słuchać Peru. Naprawdę lubię dobre gatunki muzyki francuskiej, jak Alize, dawnej młodości, Peru. Naprawdę mam fajną składankę mojej muzyki. Bo musi być bojowa do charakteru, ale musi być relaks po treningu.
Dokładnie. Powoli kończymy. Bardzo Ci dziękuję za wywiad. Było bardzo miło. To jest nasza druga rozmowa, ale myślę, że nie ostatnia.
Na pewno nie będzie ostatnia.
Przed nami programy, konferencje, będzie się dużo działo. Zapowiedz proszę, co będzie się działo? Czego możemy się spodziewać?
Na razie nie wiadomo, bo sam nie wiem, co będzie się działo. Na pewno będę jeździł po Warszawie i odwiedzał właśnie Pałac Prezydenta Krakowski.
Czyli fani ogólnie mogą spotkać Ciebie przy Pałacu Kultury w Warszawie.
Nie mogę powiedzieć, bo to jest... Nie mogę powiedzieć, bo oni już będą wiedzieć.
<laughs> No będą, teraz to na pewno.
I dlatego to będzie surprise. Co będę robił w Warszawie, gdzie będę robił, na jakich budynkach. Na pewno restaurację też odwiedzę, bo chętnie zjem sobie sushi, chińskie danie, albo tajlandzkie jakieś jedzenie, bo to jest pełno restauracji zagranicznych.
O sushi.
To na pewno kuchnia, na pewno dobrych wariatów, którzy działają społecznie.
I nieznane miejsca Warszawy. Odkryję i wam pokażę. To będzie się działo przez pół roku do roku tu.
Dokładnie. Obserwujemy oczywiście profil na Instagramie Daltona.
Jeszcze raz, ostatnie słowa. Na razie nie wiem, kiedy wrócę do kanału, do Kików. Moja ekipa tam działa. Bo jak chcę robić kanał na Kiku, to na pewno będę grał stare gry, z wami przychodził. W takim stylu, bo ja muszę trenować i wtedy naprawdę nie dawajcie mi dużo pytań. Bo ja muszę być skupiony, relaks mieć po tych ciężkich treningach. Medytacja też jest poważna.
Dokładnie. A po walce już można tutaj Daltona poświrować się z Daltonem.
Naprawdę poświrować. I dlatego jadę w góry. Jak będę w górach, na pewno tam mnie spotkacie.
Tak, dokładnie.
Jak będę się spinał na ściance.
Dobra, dziękuję ci bardzo. Dzięki.
Bardzo dziękuję. Dziękuję widzom, że obejrzycie i opiszcie, co sądzicie o moich planach. Może wy dacie, gdzie mam odwiedzić tą Warszawę.